Ale człowieku, człowieku, ja nie pamiętam, kiedy w życiu czułem taki stres jak wtedy. Jak ja sobie uświadomiłem, że ty masz streama, to człowieku tak mi się ręce spociły, że nacisnąłem wszystko, co mam na klawiaturze, po kolei, żeby Alt F cztery nacisnąć.
No ja cisnąłem wszystko, ale mnie nic kurwa nie działało. Chłopie, u mnie nic nie działało, ja klikam S
Ja pierdolę, nie?
Nie dało rady, chłopie, to już adrenalina weszła.
No ale ja też pokazałem, bo jak nacisnąłem wszystkie przyciski, to scenę na główną przełączyłem już. Jak się zorientowałem, że ty masz pokazane, to chciałem wyłączyć i już wszystkie przyciski ze stresu na klawiaturze ponaciskałem i też się pokazało.
Podczas jednego ze streamów Nex chciał pokazać Stompowi filmik, który wysłał dżinold na grupę ekipy Bungie. Udostępnił ekran na Discordzie dla Stompa, sam jednak na swoim streamie nie pokazywał tego widzom. Zapewne nie był świadomy, że Stomp miał jego Discorda na swoim streamie. Po dwóch sekundach od włączenia nagrania na ekranie pojawił się nagi dżinold. Wszystkie klipy z tym fragmentem znikają z sieci niemal natychmiast. Potwierdza, że ekipa Bungie działa szybko. Pozostaje pytanie, jak dżinold zareaguje na ten nietypowy leak? Czy ktoś poniesie z tego powodu straty wizerunkowe? Napisz, co sądzisz w komentarzu. A jeśli naprawdę chcesz zdobyć ten filmik, musisz zapuścić się w mroczne zakątki Twitcha lub Kika. To nie jest materiał, który znajdziesz na głównej. Trzeba zejść niżej, do miejsc, gdzie nikt nie zadaje zbędnych pytań. Ale pamiętaj, nie każda ciekawość kończy się dobrze.